Kochani, zapraszamy na kolejne spotkanie w ramach cyklu Biblioteka Pedagogiczna czyta Dzieciom. Tym razem w ramach Tygodnia Bibliotek odbywającego się pod hasłem Znajdziesz mnie w bibliotece. Dzisiaj zapraszamy Was na spotkanie z Czartem, psem lawinowym, który szuka ludzi w górach. Posłuchajcie, kogo tym razem odnalazł Czart. Naszej opowieści pewnie z przyjemnością posłucha nasz biblioteczny towarzysz, pies detektyw Rufus. Może kiedyś pomoże nam odnaleźć jakąś zaginioną książkę. Posłuchajcie. Czart mieszka w najwyższych polskich górach w Tatrach. Jest owczarkiem niemieckim i ma już pięć lat. To całkiem dużo jak na psa. Można powiedzieć, że Czart jest w kwiecie wieku. Pewnie myślicie, że skoro Czart jest psem lawinowym, to pracuje tylko w zimie. Po pierwsze, zima w Tatrach jest bardzo długa i lawiny schodzą nawet w kwietniu. Po drugie, pies lawinowy musi być silny i sprawny, więc latem dużo trenuje i bierze udział w szkoleniach, a czasem również w specjalnych akcjach, na przykład pomaga w odnajdywaniu turystów zagubionych w górach. Jego nos pracuje cały czas. Nie ma czasu na wakacje. Czart pracuje zawsze w parze ze swoim przewodnikiem. Pan Sławek jest ratownikiem górskim i pilnuje bezpieczeństwa ludzi, którzy chodzą po Tatrach lub uprawiają w górach sport. Jeśli ktoś zachoruje na szlaku, zrani się lub zgubi, pan Sławek razem z innymi ratownikami z Tatrzańskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, czyli TOPR-u, rusza mu na pomoc. Mężczyźni w czerwonych skafandrach czuwają nad bezpieczeństwem turystów każdego dnia i o każdej porze. Ich akcje bywają trudne i niebezpieczne, ale najtrudniejsze są akcje zimowe, kiedy trzeba szukać ludzi przysypanych przez lawiny. Wtedy z ratownikami pracują psy lawinowe. Mają swoje dyżury, tak jak ratownicy. Stacjonują w centrali TOPR, są gotowe na wezwanie z gór. Tego dnia niebo było zasnute lekką, dziwną mgiełką. Właśnie zaczęły się ferie zimowe. Ośrodki były pełne turystów. W góry przyjechały rodziny z dziećmi, w podgórskich miasteczkach zorganizowano wiele obozów i kolonii, a na stokach narciarskich uwijali się młodzi narciarze.
Alek i Robert już od kilku lat przyjeżdżali w Tatry na obóz sportowy. Doskonale radzili sobie i na desce, i na nartach, i trochę zaczynał ich nudzić obowiązkowy program przygotowany przez instruktorów. Zwłaszcza Alek chciał spróbować czegoś nowego. Jak się zajmą młodymi, to odjedziemy w tamtą dolinkę, namawiał Roberta. Ale Robertowi wcale nie podobał się pomysł kolegi. Nigdy tamtędy nie jeździliśmy, nie znamy szlaku, tłumaczył Alkowi. No i o to właśnie chodzi w nowoczesnym narciarstwie. Trzeba odkrywać nieznane i nieprzetarte trasy. Widziałem w telewizji, jak super się jeździ po nieubitym śniegu. Nie mów, że się boisz. No chyba nie wiem. Robert się wahał. Tak właściwie to się boję, przyznał. Wolę takie przygotowane i oznakowane trasy jak ta. Pokazał ręką szeroką nartostradę. Zjeżdżali nią narciarze i snowboardziści, którzy dostali się na górę wyciągiem krzesełkowym. Stok był pełen dzieci w kolorowych kombinezonach i błyszczących kaskach. Kolejne grupki zjeżdżały ze swoimi instruktorami. To wracaj do nich, zawołał Alek, pojadę sam. Po czym obrócił się, odepchnął się mocno kijkami i odjechał w kierunku doliny. Robert przyłączył się do grupy dzieci przygotowujących się do zjazdu. Okazało się, że Bartek, jeden z młodszych chłopców, bardzo się boi zjechać. Instruktor poprosił Roberta o pomoc. Chłopak cierpliwie asekurował za tego malucha, którego w końcu udało się pokonać strach. Patrzcie, jadę! Pokrzykiwał radośnie, zbliżając się do dolnej stacji wyciągu. Nagle od strony pobliskiej doliny rozległ się dziwny huk. Dzieci, nie odchodźcie ode mnie, zawołał instruktor. Nie wjeżdżajmy, już zostajemy na dole. Ale dlaczego, proszę pana, jeszcze mamy dużo czasu do kolacji, protestowały dzieci, a najgłośniej Bartek. Instruktor nie zwracał uwagi na ich krzyki. Patrzył w kierunku doliny. Był niespokojny. Co się dzieje? Zapytał Robert. Zeszła lawina, odpowiedział instruktor. Całkiem blisko. Dobrze, że tam nie ma żadnych szlaków. Robert zdrętwiał z przerażenia. Alek, przecież Alek tam właśnie pojechał. Panie instruktorze, musimy wezwać pomoc. Alek, Alek chciał wypróbować nieprzetarte trasy i on, on, on tam...
On tam jest! Instruktor wyjął telefon i natychmiast wybrał numer alarmowy. Już wiecie o lawinie? Tak? Mówił do telefonu zdenerwowanym głosem. Mam informację, że może tam być młody narciarz. Pewnie podciął śnieg. Szukajcie chłopaka. Pomarańczowy śmigłowiec zawisł nad doliną. Otworzyły się drzwi, a w nich pojawił się ratownik. Po chwili zaczął opuszczać się na linię. Ale nie był sam. Razem z nim na lawinisko zjeżdżał pies zapięty w specjalną uprząż. Widać było, że owczarek wcale się nie boi, chociaż jego pan na wszelki wypadek przez całą drogę w dół głaskał go po łbie. Kiedy znaleźli się na śniegu, pan Sławek odpiął siebie i psa od liny, przykucnął i zawołał: szukaj, Czart, szukaj! W tym czasie ze śmigłowca na linach zjeżdżali kolejni ratownicy. Gdy byli już na ziemi, ruszyli za psem, który błyskawicznie ruszył na lawinisko. Z nosem psem przy śniegu biegł, zatrzymywał się, znowu biegł, a dopingował go głos jego pana. Dobrze, Czart, dobry pies, szukaj. Tylko kilka minut zajęło Czartowi odnalezienie miejsca, przy którym zatrzymał się na dobre. Najpierw szczeknął kilka razy, po czym zaczął kopać przednimi łapami w śnieg. Wówczas z pomocą psu ruszyli ratownicy. W ruch poszły łopaty, saperki i sondy lawinowe. Najważniejszy był jednak nos i łapy psa. Czart pracował w szalonym tempie, nurkując do wykopanego przez siebie otworu. Na szczęście chłopak wylądował z boku lawiny. Śnieg daleko go nie porwał. Jest tu dość płytko, meldował centrali przez telefon jeden z toprowców. Już go widzimy. Czart szczeknął radośnie, a ratownicy wyciągnęli spod śniegu wystraszonego chłopaka. Miałeś dużo szczęścia, powiedział pan Sławek, badając pobieżnie Alka. Pojedziesz na kontrolę do szpitala, raczej nic ci nie jest. Wiesz, komu to zawdzięczasz? Kiedy go usłyszałem, wiedziałem, że mnie uratuje, powiedział Alek, przytulając się do Czarta. Dziękuję, piesku. A kiedy wrócisz ze szpitala, spotkamy się w waszym ośrodku narciarskim, mówił dalej pan Sławek, mocując Alka w topoganie. Przyjdziemy tam z Czartem, żeby porozmawiać z wami o bezpieczeństwie w górach. W świetle, w świetlicy zebrali się wszyscy uczestnicy obozu. Byli też rodzice Alka, którzy przyjechali, żeby zabrać chłopca do domu. Zanim wsiądziemy do samochodu, najpierw posłuchasz tego, co ma do powiedzenia ratownik, żeby już nigdy taki głupi pomysł nie przyszedł ci do głowy, oznajmił tata Alka.
Pies Czart i jego pan zostali przywiązani, przywitani brawami. Dzielny pies lawinowy nie przepadał za takimi zebraniami, szczególnie gdy miały miejsce w zamkniętych pomieszczeniach, ale czuł, że tym razem chodzi o coś bardzo ważnego. Najpierw pan Sławek przedstawił Czarta. Pies ubrany w specjalną czerwoną kamizelkę z znaczkiem Topru siedział grzecznie obok swojego przewodnika. Poznajcie jednego z najzdolniejszych ratowników górskich, powiedział pan Sławek. Czart pracuje jako pies lawinowy, ale zdarzyło mu się też odnaleźć zagubionych w górach turystów, których zaskoczyła burza. Grupa nastolatków wybrała się na wycieczkę na Kopę Kondracką. Kiedy już schodzili, w ciągu piętnastu minut załamała się pogoda, deszcz i grad złapały ich na otwartym terenie. Zeszli ze szlaku, szukając schronienia, a potem się zgubili. Na szczęście znali nasz numer ratunkowy i zadzwonili po pomoc. Śmigłowiec nie mógł wylecieć, bo chmury nadal były bardzo nisko, więc ruszyli na poszukiwanie z psem. I zgadnijcie, kto pierwszy trafił na ich ślad. Czart! Zawołały chórem dzieci. Pies uniósł tylko łeb i delikatnie pomachał ogonem. Potem pan Sławek opowiedział dzieciom o tym, co przytrafiło się Alkowi. Padły mocne słowa jak brawura, głupota, niebezpieczeństwo, narażenie życia. Alek siedział wśród kolegów ze spuszczoną głową. Było mu wstyd. Zima w górach jest fantastyczna. Sporty zimowe to kapitalny sposób na spędzenie czasu, ale trzeba zachowywać rozsądek, mówił ratownik. Nie wolno zbaczać ze szlaku ani ze specjalnie wyznaczonych do jazdy na nartach tras. Śmigłowiec nie w każdych warunkach może pospieszyć z pomocą, a kiedy schodzi lawina, ratownicy i psy mają bardzo mało czasu, by uratować turystów. Następnie pan Sławek wyjął z plecaka sprzęt lawinowy. Detektory, sygnalizatory, sondy i łopaty. Pokazał dzieciom, w jaki sposób działają i cierpliwie im tłumaczył, dlaczego wychodząc zimą w góry powinno się mieć ze sobą detektor albo sygnalizator. Chcę wam jeszcze pokazać poduszkę. Sięgnął po niewielki kolorowy plecak. Poduszkę? Taką do spania? Śmiały się dzieci. Nie, w plecaku jest bardzo przydatna poduszka lawinowa. Kiedy schodzi lawina, narciarz pociąga za uchwyt i otwiera poduszkę. Wypełnia ją wtedy powietrzem. Narciarz z poduszkami na plecach ma szansę utrzymać się na powierzchni lawiny. W Alpach z takimi plecakami jeździ coraz więcej narciarzy.
Pan Sławek pociągnął za linkę z boku plecaka. W ciągu kilku sekund powietrze wypełniło dwa czerwone balony. Dzieci aż krzyknęły z wrażenia. A wiecie, co jest najpewniejsze przy przeszukiwaniu lawiniska? Zapytał w końcu pan Sławek. Uczestnicy obozu niepewnie popatrzyli na ratownika. Psi nos! Odezwał się cicho Alek. Najpiękniejsza była chwila, kiedy Czart polizał mnie po twarzy. Dzieci zaczęły bić brawo, a szczęśliwy Czart nareszcie mógł głośno zaszczekać. Dziękujemy za uwagę. Jeżeli podobała Wam się historia Czarta, zapraszamy po tę i inne książeczki o psach bohaterach do nas. Znajdziesz nas w Bibliotece Pedagogicznej.